Siemano widzowie, witam już, już w nowym dniu. Jest to dzień po nagraniu wszystkich akcji z montażu. No, losujemy, w sumie co tu można wam wylosować? Wylosujemy wam Arkusa Magnusa, czyli łuczek, który pozwala na niezniszczalskie kombo. Po trafieniu przeciwnika zadajesz mu ogromne obrażenia, które zwiększają się z każdym trafieniem. E, jedyne co trzeba napisać to w komentarzu swój nick, dać łapkę i suba. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, no widać, zdominowałem totalnie. Mam top jeden klan. Mam top jeden punkt, top jeden killi. Zapraszam was serdecznie bardzo na KillMc. No i co w sumie? No tyle mogę powiedzieć. Nie przedłużam. Elo.
Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać raz zęby, gdy iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubi czarny człowiek. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. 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 Jak chcieć uciekać, szykować do drogi, lecz poznać dziewczyna, co ma piękne nogi. Zapałać uczuciem i pałać szalenie. I tak się Makumba zakochać w Helenie. My szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty.